Isn't it funny we came to that? I thought I won you over, but you were holding back. Isn't it
Dobry, kochani, w nowym dniu. Jest za piętnaście siódma, w zasadzie już za dziesięć i jadę na siłkę. Dzisiaj tak rano, bo wczoraj przyszedł taki spontan, napisałam do mojej przyjaciółki. Eee, weź może jutro dzień na żądanie. Ja mam troszeczkę luzów rano, to może sobie pójdziemy na siłkę i na śniadanie. I ona, no dnia na żądanie nie mogę, ale na siłkę możemy iść rano. A ja, no dobra, to co, ósma jak zawsze? Ona, nie no siódma, bo muszę potem do roboty jechać. A ja, god damn it. I sobie myślę, no skoro ja zaproponowałam, to teraz <laughs> głupio odmawiać. Więc jadę na siódmą na siłownię. To jest taki moim zdaniem fajny brak asertywności. Czekajcie, może przyciszę ten nawiew. I nagrywam telefonem, bo pomysłowa Dobromirka dzisiaj wstała rano, mówi, dobra, nagrywam ci vloga, tak mi się fajnie vlogi teraz codziennie nagrywa. I wzięłam aparat, ale nie wzięłam karty do aparatu, <laughs> więc stwierdziłam, że już nie będę tego przykładać, odkładać, nagrywamy. A z kolei nie lubię nagrywać tak, że część filmu na przykład nagrywam telefonem, a część nagrywam aparatem, bo potem ta jakość jest nierówna, dźwięk trudno wyrównać i wy się męczycie i ja się wkurzam i tyle.
A picture perfect, undeserving.
Dzielnica Gdańsk-Chełm, tutaj mamy takie duże Tesco. Tak, jestem w odzieży potreningowej, niewykąpana, <laughs> ale trudno, no słuchajcie, bywa i tak. Wykąpię się, jak dojadę do domu. Co chciałam powiedzieć, że byłam blisko Tesco i to Tesco do końca tego roku tutaj egzystuje i sklep się będzie niestety zamykał. I szkoda, bo ja raz na jakiś czas lubiłam przyjeżdżać do Tesco, szczególnie ze względu na kolekcję F and F, którą naprawdę lubię. Ona jest super jakościowo i rzeczy dziecięce są super. Zobaczcie, tam były przymierzalnie. W ogóle dalsza część sklepu. O ja! A ja nie mam karty klubowej, żeby mieć dwadzieścia procent. I'm not just for Christmas. Jakie cudne. Dobra, muszę się zapytać, jak się wyrabia kartę klubową. Kapciuszki, piękne szlafrok. No ja uwielbiam takie rzeczy. One są jakościowo naprawdę bardzo, bardzo spoko. Opuszczony sklep. Normalnie opuszczony sklep. Aczkolwiek znalazłam trochę fajnych rzeczy, szczególnie dziecięcych. Idę zobaczyć na dział domowy, czy jest coś ciekawego. Na dziecięcy jest minus dwadzieścia procent. Ale jestem w szoku, to, to jest normalnie tak dziwnie. Kiedyś to miejsce tętniło życiem, tutaj było pełno ludzi od rana. O, już choinki widzę wystawione. Zabawki, tu jakieś domki. Tesco zawsze miało najlepszą selekcję zabawek. <gasps> Czy wy widzicie ten zestaw? To moje marzenie z dzieciństwa, mieć, mieć tyle kucyków pony. Kto się bawił kucykami pony? Ej, obczajcie to. Wow. Wow. Aha, fajne kółko w ogóle zrobiłam. No dobra, na święta widzę jakieś bombeczki. Yy, choinki sztuczne. Dobra, mamy tutaj różne światełki, takie dekoracje na drzwi. Ja mam z zeszłego roku taki piękny wieniec z Jiska albo z Leroy. Mnóstwo zawieszek. Ceny tak jak wszędzie. Chociaż na pewno drożej niż w Pepco. To mi się bardzo podoba. Kosztuje trzy dyszki. To, czyli jeleń. To. Człowiek przychodzi popatrzeć na pieczywo. A tu obok takie coś. Jezu, jaka schiza, co? Mam dla Was propozycję nie do odrzucenia. Zrobimy coś, czego bardzo dawno tutaj nie było, czyli haul samochodu. Kto się cieszy? Kupiłam kilka naprawdę pięknych rzeczy dla mojej córeczki w bardzo atrakcyjnych cenach, więc mamuśki. <laughs> Jeżeli macie Tesco blisko, to są naprawdę fajne rzeczy. Żółta kurtka, taka cieplutka na zimę, fajna długość, bo to nie jest taki długi, ciężki płaszczyk, bo ona ma z zeszłego roku z Zary taki zielony, gruby, ciepły płaszcz, który w tym roku jest na nią cały czas dobry, e, więc e, brakowało, teraz ma taką kurteczkę też przejściową i brakowało jej takiej ciepłej kurtki na zimę, która nie będzie taka mega ciepła, tylko wiecie co, na taką lżejszą zimę i ta kurtka była za stówę i z tą kartą Clubcard e, była promka dwadzieścia procent. Kupiłam, słuchajcie, przez to rajstopki. Chciałam też kupić kapcie, ale je odłożyłam przy kasie, bo się okazało, że nie kosztują trzydzieści pięć złotych, tylko czterdzieści, więc została wprowadzona, sorry, pięćdziesiąt. Wprowadzona w błąd i stwierdziłam, że pięć dych za kapcie, no to mm, nie. Dwie pary takich rajstop, te są beżowe. One kosztowały dychę, czy tam dziesięć dziewięćdziesiąt, już tu, o dobra, tu jest cena dziewięć dziewięćdziesiąt i te dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt D i one są matowe, więc fajnie. Sweterek dla Oliwii, yy, przepiękny. Tutaj jest takim jednorożcem, ale zobaczcie na jego rękawy. Ona ma taką fajną bluzę różową, w której całe rękawy są takie właśnie włochate i uwielbia tę bluzę. Gdzie ją kupowałam? Chyba w Reserved. No a ten sweter jest cienki, ale taki bardzo milusi. Na pewno będzie właśnie fajny do szkoły, bo w za ciepłe rzeczy do szkoły nie można się ubierać, no bo tam jest gorąco i wiecie, na przerwach też dzieciaki latają. I ona była za czterdzieści pięć złotych.
Także naprawdę, no, urocza jest, trochę się światło odbija. Oliwia ma cały czas zajawkę na jednorożce. Yy, dalej, matka sobie kupiła kolejną piżamę, bo w piątek mam, jak to oglądacie, to już jestem po tej imprezie. Przychodzą do mnie moje przyjaciółki na noc i robimy urodzinową e, babską imprezę z nocowaniem, z sauną, z aperolkiem i stwierdziłam, że taka piżama po prostu będzie idealna, szczególnie, że ta cena też była super. Zaraz Wam pokażę, jak ona wygląda, bo to jest taki obrazeczek. Ona ma czarną bluzkę z napisem e, I will wake up for Prosecco chyba i spodnie w Prosecca. Prosecco, Prosecca, liczba mnoga. Okej, może nie ma liczby mnogiej wcale, niepotrzebnie się tu wysilam. Także ta piżama, czy ja podam cenę? Chyba nie. Ta piżama kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc minus dwadzieścia procent, pamiętajmy, więc naprawdę sympatyczna cena. Dalej dwupak takich leginsów dla Oliwci. Jedne są bordowe z takim paskiem z ekoskóry, drugie czarne z białym paskiem, takie dość cienkie, no raczej, no teraz jeszcze wiadomo ponosi je, no bo ta jesień jest dość przyjemna, ale jak już będzie zimniej, no to rajstopy pod spód. I ten dwupak kosztował cztery dychy. Tutaj ma jakieś takie nadruki, naprawdę bardzo ładne. Gacie po tacie dla Oliwii w grochy, a raczej majteczki w kropeczki. One były za trzy dychy. I dwie pary takich grubych, pięknych rajstop za trzydzieści pięć złotych. Jedne są w taką panterkę. Ona kiedyś miała takie rajstopy i jej szczupłe nogi wyglądały w tym obłędnie. I drugie są takie różowe z jakby z białą nitką. Naprawdę super. I w ogóle na tak dużą dziewczynę ciężko kupić takie grube, ciepłe rajstopy. A jednak no ona lubi nosić sukienki, a takie zwykłe rajstopy, tam wiecie, z, tak jak ja sobie kupuję, nie wiem, czterdzieści D N czy coś, one nie są aż tak fajne jak właśnie te takie grube, grube dziecięce. No nie wiem, mi się tak wydaje, mam taką schizę. Także jadę się szybko wykąpać i w końcu siadam do kompa, do pracy.
Teraz tak naprawdę zrobiłam sobie przerwę, żeby chwilę z Wami pogadać, bo trochę mm, utknęłam z robotą na kompie, ale nie mogę teraz jakby się ani użalać, ani rozpraszać, bo mam jeszcze dwie godziny takiej naprawdę pracy w skupieniu, nie odbieram telefonu, wszystko wyłączam. To jest najlepsze, co można zrobić, jak ma się jakiś cel do zrealizowania, żeby jednak te bodźce zewsząd nas nie atakowały. Nie mam żadnego Facebooka tutaj w bocznej, ym, jak to się nazywa, w bocznym oknie, no tam otwartego i w ogóle. Także w ramach takiej nagrody, przerwy właśnie odpaliłam sobie na chwilę tel.
Pięknie za oknem. Cudnie. Widzicie to?
Wypaliło mi oczy od kompa. <laughs> Siedzę czwartą godzinę, nie mogę skończyć jednej rzeczy dla klienta, nie dla siebie. Dla siebie bym tak nie siedziała, bo wiecie, ja swoje deadline'y traktuję <laughs> trochę inaczej. Ale miałam tylko małą przerwę, jak Oliwia wróciła ze szkoły z kumpelą, więc zrobiłam im obiad, pomogłam z jednym zadaniem, teraz siedzą się uczą, a ja wróciłam do kompa, żeby to cholerstwo, przepraszam, ale nie lubię tego robić, to jest jedna z niewielu rzeczy, których nie lubię robić. W ogóle nie jest twórcza, tylko takie, wiecie, klepanie. No i bez kitu oczy mi wypaliło. Chyba zaraz już to skończę. Nie wiem, co zrobię. Marzę o tym, żeby wyrwać się do pralni i wstawić pranie. Widzicie, jak perspektywa się zmienia?
Pora na odrobinę prozy życia, ale przyznam wam, że dawno tak się nie cieszyłam z prania, bo to oznaczało, że koniec roboty na dziś.
Uuu, ale jest rzeźko, słuchajcie. Trochę mi się ręka będzie trzęsła, bo cały czas nagrywam telefonem. Idziemy przy lesie, po takiej drodze, gdzie obok są latarnie, więc tak delikatnie mnie widać, bo gdybyśmy skręcili tutaj w las dosłownie dwa kroki, to żeby było czarno, bo jest całkowicie ciemno. Normalnie masakra. No i właśnie to jest taki sposób, żeby dodać sobie energii i się trochę yy, no dotlenić, wiecie, jeszcze trochę wykrzesać z siebie, bo ta trzecia, trzecia kawa, którą wypiłam, no niezbyt mi pomogła. Niemniej, więc trzeba sobie jakoś radzić inaczej w te jesienne, wspaniałe dni. Ale polecam taki spacerek każdemu, nawet jak jest bardzo, bardzo zimno, chociaż na dziesięć minut. Naprawdę to takiego powera potem dodaje. No i mózg, mózg, mózg lepiej pracuje. Bardzo proszę ciszę na planie. Kochani, jeszcze wam coś powiem, bo naprawdę kocham nagrywać dla was filmy, ale nie przepadam za montażem i wiecie o tym. Montuję, bo muszę. Sprawia mi to przyjemność, kiedy wprowadzę coś nowego, jakieś nowe przejścia, albo nagram jakieś takie sceny, które mogę fajnie posklejać, ale ogólnie przez to, że dużo pracuję na kompie, a no komp mi się kojarzy z pracą, a nie lubię, jak YouTube mi się kojarzy z pracą, a właśnie przez to montowanie tak jest.
Więc jeszcze oko dzisiaj trochę zmęczę, ale poza tym dzisiaj same przyjemne rzeczy już mnie czekają. Robienie kolacji, segregowanie, roznoszenie prania. Mam plan posprzątać łazienki, bo w weekend chcę, żeby już było ogarnięte. Taki, wiecie, weekend urodzinowy na chillaucie. Mówiłam wam już o tym chyba na Insta, że od wielu lat mam taką zasadę, że w dniu urodzin jestem dla siebie turbo, turbo dobra. I jak mogę, to mam wolne. Albo, no wiecie, o co chodzi, że robię same przyjemne rzeczy. A teraz moje urodziny wypadają w sobotę. Więc jak oglądacie tego, te, tego filma, <laughs> jak oglądacie tego filma, to mam już szóstkę z tyłu, trójkę z przodu. Czas leci jak szalony. Więc yy, tak, taki... No mam nadzieję, że nie mam yy, kaca, nie czuję się źle. Bo w piątek mam imprezę urodzinową i w sobotę też. Nie miało być żadnej, a mam dwie. No życie. Co zrobić? Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!
Everything will probably go.